Witamy bardzo serdecznie.
Witamy.
Kawką Was witamy.
Tak bardzo smaczna.
To jest dzisiaj trzynastego czerwca, niedziela czerwcowa, dosyć chłodna, a my wybieramy się na naszą kolejną wycieczkę w województwo dolnośląskie.
<laughs>
Dokąd dzisiaj jedziemy?
No dzisiaj jedziemy do fajnej miejscowości Bielawy. Było to kiedyś miasto przemysłowe, a teraz jest bardzo fajnym miastem turystycznym.
Bielawa w województwie dolnośląskim w powiecie dzierżoniowskim. Bielawa leży u stóp gór Sowich.
Tak, u stóp Gór Sowich
Chcemy zobaczyć jezioro połączone z pięknymi górami.
mamy przed sobą piękne widoki.
Teraz za sobą.
Tak, za, przed sobą górę parkową, a za sobą też, pie, też piękne widoki.
Tak, pokażemy.
Góry Sowie w oddali, nie będzie pewnie widać w oddali y, Góra Ślęża, no i okoliczne krajobrazy.
Ładna ta Bielawa, prawda?
No ładna, ładna.
Podoba mi się. Tak na początku jak wjechaliśmy, to nie bardzo, ale teraz jak już widać te piękne krajobrazy, no to zaczyna mi się podobać.
Ładna, taka spokojna. Mhm. No a czeka nas jeszcze ciekawsze miejsce, czyli sama wieża widokowa na Górze Parkowej. I stamtąd dopiero, mamy nadzieję, zobaczymy coś pięknego, czyli piękną panoramę.
Wow, jestem bardzo ciekawa.
Tylko chodźmy szybciej, żeby mgła nie przesłoniła nam.
Zmierzajmy.
To żarty oczywiście. <laughs>
Idąc na górę parkową,
Natrafiłyśmy na skały. Jest to nies- taki widok niespodziewany, bo wokół trawa, drzewa, a tu nagle takie piękne miejsce. Jesteśmy u podnóża tych skał. Spotkałyśmy osoby, które mieszkają w Bielawie i mówią, że to miejsce nie cieszy się dobrą sławą, że ta skała nazywana jest jak, Madziu?
o niestety nazywana jest skałą samobójców.
No rzeczywiście wysoka jest i no,
Były tutaj przypadki, ale to już w dalekiej przeszłości tu mieszkanki Bielawy e, mówiły, że się dowiedziały od swoich rodziców, dziadków, ciotek, tak, tak, że, że coś takiego miało miejsce tutaj pewnie kilka razy.
mhm, tak wspominają. No i pamiętają też z dzieciństwa. Czyli miejsce to nie cieszy się dobrą sławą, no ale warto je zobaczyć.
No nie, jakiś egzorcysta by się przydał tutaj chyba.
Tak. <laughs>
Żeby omodlić to miejsce.
Tak.
No dół jest nieciekawy, jak zwykle. Ale ja już do tych siatek się przyzwyczaiłam.
Ja nie patrzę na te siatki.
Uuu. No jak wam się podoba tutaj?
No bardzo fajnie.
Głośniej mówcie, głośniej, bo jest wiatr.
Gdyby nie to, że to mi się śni, to bym myślał, że tak jest naprawdę.
Ale tak jest naprawdę. <laughs> Możemy pożartować, ale naprawdę te widoki są za nami.
No ciekawe, czy będzie słychać, co mówimy.
Naprawdę warto było się wspiąć. Bo ja na początku powiedziałam...
Nie było najgorzej, nie było najgorzej.
<laughs> Powie...
Chociaż ostatni etap nie był najlepszy.
Tak. Tak, bardzo ładnie, piękne widoki, wspaniała panorama, góry Sowie, Ślęża widoczna, a w oddali trochę drzewa przysłaniają, widać Sudety. Także,
No to przejdźmy się.
także jest się czymś zachwycać.
To może przejdźmy się jeszcze po tym tarasie, żeby pokazać.
<laughs> Tak.
Idź do przodu.
Mhm, tak.
Takie widoki. O.
No i przed nami widać dalszą część Bielawy, górę Ślęże, Radunię i dalej na lewo wzgórza Kiełczyńskie, a za Bielawą jeszcze widać dalej Dzierżoniów.
U podnóża.
No szkoda schodzić trochę, bo widoki są piękne, no ale trzeba, trzeba zejść na ziemię też w którymś momencie.
No i ja to lubię być bliżej nieba, szczerze powiem. Kocham te widoki, te panoramy. O, najchętniej bym tutaj cały dzień przesiedziała. Dobra, schodzimy, bo ja nie lubię być czarownicą, a ten wiatr ze mnie robi Baba Jaga.
No trudno, ze mnie też, no ale ja się mniej przejmuję niż Madzia.
<laughs> Do zobaczenia na dole.
Pa, pa!
Idziemy nad jezioro Bielawskie, czyli
Bielawskie, tak. Czyli zbiornik sudecki.
Amen.